Siemanko, z tej strony Direk, witam was w pierwszym drafcie na tym kanale w F C dwadzieścia sześć. Zanim przejdziemy do draftu, to chcę otworzyć wszystkie paczki, jakie uzbierałem. Trochę pograłem poza wizją, więc coś będzie do otworzenia. A w następnym odcinku nagrody za Division Rivals. No, dywizja siódma, ale przynajmniej ulepszone nagrody. No dalej to jest naprawdę na razie masakra. Spocone te mecze niektóre. Także żebyście wiedzieli mniej więcej za co mam te nagrody, no to macie tutaj zadania. Tu jeszcze mam jakąś kampanię do odbioru, punkty przełomowe za mistrzostwo asyst. I jeszcze odbiorę za sezon. Mam jakieś dwie nagrody, więc odbieram i otwieramy. Odebrałem wszystko poza jedną rzeczą, no bo tutaj mamy player picka. Jeden z trzech, osiemdziesiąt jeden plus zawodników lub zawodniczek. Jedziemy. Player pick osiemdziesiąt jeden plus. Mamy Gakpo. Okej, osiemdziesiąt cztery. Dobra karta na początek. Havertz. No nie bardzo. I ostatnia karta. Johnny Cardozo. Nie no tutaj zdecydowanie Gakpo kosztuje Eee, no tysiaka ponad. Jakie ma gwiazdki? cztery na cztery. Na napad by mógł, kurczę, sobie wejść. Ma fineski na srebrnym. W porządku traf, myślę. Jeśli chodzi o paczki, zacznijmy od złotej. Mark Casado. A w tej drugiej może jakimś cudem McNeil tylko. Złota paczka piłkarska. Sami piłkarze. Dobra bramka z Anglii. To będzie pani, nie? Ale osiemdziesiąt cztery overalla, Hampton, bardzo fajnie. Rzadka karta piłkarska siedemdziesiąt pięć plus, S P D, Højbjerg osiem dwa. Dwa razy siedemdziesiąt pięć plus. Kurde, walkoutu nie ma, ale S P D, nie no, z ligi tureckiej, Torreira. <laughs> I jeszcze poniedziałek, piłkarz osiemdziesiąt plus albo piłkarka, jest to piłkarka z Brazylii napad, może jakaś dobra. Gabi Nunes, no nie będę nią grał, ale ktoś może inny będzie. Dwa razy osiemdziesiąt jeden plus S P O z Niemiec, Bundesliga, Brandt osiemdziesiąt trzy, no tak. Uuu, Chaos! Mamy Gabri Veiga. Informa za dwadzieścia niecałe tysięcy monet. Na środek pola cztery na cztery. Wrzucę go chyba do drużyny, zobaczymy. No i wisienka na torcie. Najlepsza paczka na razie, jaką otwierałem. trzy razy osiemdziesiąt jeden plus. Znowu S P D. Z Portugalii, Premier League, Palinia, Palinia, no. No to jeszcze może w środku ktoś dobry. Jest Hernandez, ale to nie jest ten Theo Hernandez. <laughs> No nic takiego konkretnego nie poleciało, no ale inform, fajnie. Wbijamy do prawdopodobnie odświeżonego trybu draft. Oczywiście za monety zagramy. Sprzedałem kilku piłkarzy, dozbierałem, miałem jedenaście tysięcy. Zobaczymy, czy się zwróci. Formację trzy jeden cztery dwa, pięć cztery jeden, cztery pięć jeden, cztery jeden dwa jeden dwa szeroko i cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem. Co tu wybrać? Weźmiemy cztery jeden dwa jeden dwa szeroko. Taki pada wybór i kto będzie naszym kapitanem?
<laughs> Jest Ronaldinho Gaucho dziewięćdziesiąt trzy od razu nas wita. Nie zastanawiam się. Są fajne karty, ale nie no, Ronaldinho tutaj musi wlecieć. Od napadu teraz. Lewą pomoc mamy obstawioną. Jest Lewandowski, Brolin, no i chyba Brolina tutaj wezmę, ma technikę z plusem. Lewandowskim pewnie nieraz będę miał okazję zagrać. Weźmiemy Brolina, najlepsza karta z tego zestawienia zdecydowanie, a jego kolegą będzie na napadzie. O, Milito z drivenami, dobra. Ten Brolin chyba aż taki niski nie jest. Bierzemy Milito, ma drivenki. Ile ten Brolin ma wzrostu? Metr siedemdziesiąt sześć, Milito. Mi się kojarzyło, że on jest niski bardzo, dobra, nieważne. Środkowy pomocnik F, ofensywny. Co ja chciałem powiedzieć, to ja nie wiem, no tutaj już słabiej. Weźmiemy Kunię, jak coś, nie? Łatwiej chyba będzie go połączyć niż Węgra. Prawa pomoc. Zobaczmy, no nie, tutaj same nonrerki. Gelson Martins, pamiętam, w którejś edycji on był naprawdę <laughs> bardzo dobry. Wybierzmy go, no najlepiej chyba wygląda z tych wszystkich kart. Środkowy pomocnik defensywny, Gravenberch, dobra, tu myślę nie musimy się długo zastanawiać. Gravenberch, Premier League, fajna karta na początek. L O. Czy będzie Theo Hernandez? Nie ma pana Theo Hernandeza, jest Lizarazu i to jest chyba najlepsza karta. Jeszcze jest Raum, ale nie no, Lizarazu. Myślę, że będzie robił robotę. Środkowy obrońca. Lewy środkowy obrońca Van Dijk! Oh yeah! Kurde, Konate jeszcze osiemdziesiąt sześć upgrade'a dostał. Bierzemy Van Dijk'a, no Virgil to jest ściana. Tak mi się wydaje, no jeszcze nim nie grałem, ale no domyślam się. Kolegą Van Dijk'a kto będzie? Pacho, fajną miał kartę w F C dwadzieścia pięć Team of the Season. Musi tu wlecieć jedyny słuszny wybór. Prawy obrońca. Może jakiś Cafu, jakaś ikona druga. Thierry Correia. No będzie najlepsze na tą prawą obronę, nie oszukujmy się. Biorę go, biorę go, jak nikt nie poleci lepszy. Ostatni, ostatnia karta chciałem powiedzieć. W pierwszej jedenastce. Bramkarze, no tak słabo, słabo, same non-rery. Bierzemy Aitora. Będzie najlepiej go zgrać jakby co. Przechodzimy do ławeczki. Czy szykują się jakieś niespodzianki w tym drafcie? No, lepszy, lepsi bramkarze. Gazzaniga. Czy będzie pasował? Wezmę tego Verbruggena. Jak coś pod Van Dijk'a. Holandia, Premier League. No zobaczcie, od razu pełne zgranie. Kolejna karta z ławeczki. Dawajcie coś mocnego. Alphonso Davies. Dobra, no wybieram bez zastanawiania się, ale czy za Lizarazu może wlecieć? On ma L P jeszcze, ale Ronaldinho nie wyrzucę. No dobra, jak coś to z ławki. Alphonso Davies. Następny wybór. Joe Gomez, ale słabą ma teraz kartę. Nawet osiemdziesięciu tempa nie ma. Rodinei. Niech będzie, no raczej nie wrzucę go. Come on.
Dawajcie ikonę kolejną. Payne. Weźmy ją, najwyżej z ławki, jak coś sobie wleci. Trzy karty zostały na ławce, no dawajcie jakąś ikonę. Uuu, ale tutaj poleciało teraz Palmer, Nico Williams, S P O, nie no S P O. Musimy tą pozycję wzmocnić. Mateusz Kunia wylatuje. Jedziemy dalej. Jakaś ikona znowu, no Ronaldinho nas przywitał, Hansen, Hemp, co tutaj się dzieje? Hansen za Martinsa, bierzemy, let's go, jeszcze jedna karta specjalna, jakaś fajna, no tutaj nie bardzo. Weźmy tego Kuna i rezerwa, pięć ostatnich wyborów. Lipton niestety. Nie wiem, czy to jest ten Tavernier, który zawsze Marcus, chyba tak, był dobry w poprzednich odsłonach, niech będzie. Tavernier, whatever, tu i tak nikt sobie nie wleci do pierwszej jedenastki. Tutaj tak samo. Bierzemy, no nie zastanawiamy się, słabe karty, nie ma co przedłużać tutaj. Okej, w końcu coś fajnego. Paulo Futre, Bale, Cole. Ho, ho. Wezmę Bale'a, wiecie co? Muszę wziąć Bale'a, bo bardzo mało grałem nim w poprzedniej edycji i teraz musi się to zmienić. Gareth Bale wybierany. Aha, on nie ma P P. No zrobimy coś takiego na razie. Zobaczymy, co jeszcze nam poleci z tych dwóch ostatnich zestawów. No jedziemy. Zobaczmy. O, Saka. Na P S-ie ma wrzutki, no najlepsza karta, bierzemy. Bez zastanawiania się i ostatni wybór w tym pierwszym drafcie. Boże, Kyle Walker, osiemdziesiąt tempa, masakra, no ale biorę go. Wybieramy jeszcze menadżera oczywiście, bo ja już tu układam skład, zapomniałem. Kto daje nam najwięcej zgrania? O dziwo, ten pan z Portugalii, Vasco Seabra. No i mamy podsumowanie drafta. Ronaldinho, Palmer, Van Dijk, najlepsze karty. W porządku, ułożyłem to chyba najlepiej jak się da. No Brolin na S P O za Palmera sobie wleci, ma przynajmniej tą technikę. Jaki Palmer ma playstyle? On jest na ławce. Fałsze to są? Nie, ale ma na srebrnym. No ale dobra, jak coś to z ławki będzie wchodził, wymyślne podania zewnętrzną częścią stopy na złotym. Najbardziej mnie oczywiście cieszy Ronaldinho od razu na samym początku nas przywitał. No coś nieprawdopodobnego, że w pierwszym drafcie od razu Dinho sobie zagramy. Mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś naprawdę mega spocenia. Postaram się coś wygrać. Jedziemy, proszę państwa. Galacticos naszym przeciwnikiem. Mike Maignan, o, Van Dijk, Frimpong, Balde, Wirtz, Camavinga, Odegaard. Chambun Kun, Vini, Hansen też jest. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Chabun Kun już tu wlatuje w pole karne pewnie, ale Pacho z łatwością go zatrzymuje. Dobrze, Brolin. Powalczył, jeszcze podał tą piłkę ostatnimi siłami. Hansen! Lecimy!
Hansen, podanie Gareth Bale. Ohohoho, mamy pierwszą bramkę. Gareth Bale daje nam prowadzenie. Jedziemy, Ronaldinho Gaucho. No ja muszę się nim oczywiście pobawić, Ronaldinho, pięknie. I Milito, jakaś rzutka w pole karne, Gareth! Ajajaj, ładnie. Nie możemy tutaj sobie w kaszę dać dmuchać. No i nie damy, pięknie. Verbruggen, Gareth Bale wypuszczony, Berba spin. I jeszcze tutaj, i jeszcze może fineska Garetha Bale'a, no dobra. Odegaard, ale o kurde, nie spodziewałem się. Oj, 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 tego się naprawdę nie spodziewałem. Odegaard taką petardę, no chyba lepszą niż Bale. Milito, czy on może zrobić Drivena? Zatrzymamy się z tą piłką i Milito, co to jest? Milito, ty masz playstyle do Drivenów, on w ogóle nic nie zrobił. Dobre, ale... Nie, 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 no co to było? Dobra, dawaj, patrz, no ale no ja pierdzielę, no chciałem wybić tą piłkę. Dobre, Van Dijk, Gareth, Gareth Bale, on może to mieć? Jest druga bramka, pięknie Gareth Bale, ależ tam wypruł do przodu, wyprzedził obrońcę, mamy remis. Pan Japończyk, bum bum, on zrobi bum bum. Vinicius, pięknie bramkarz, odbieramy piłeczkę i lecimy, Hansen, Graham, no dobra, może być Bale, albo i Milito, ajajaj, wypuśćmy jeszcze Garetha Bale'a, Milito, Driven. Nie no, gdzie jest ten playstyle? Nie wiem, czy to inaczej trzeba strzelić, nie wiem, może dwa razy? Okej, chyba dwa razy strzał trzeba nacisnąć. Ronaldinho! <laughs> Keep rolling, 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 lecimy, Ronaldinho Gaucho! To zrobi Ronaldinho. Ronaldinho. A nie, chciałem wejść jakoś ładnie w pole karne nim. Nasza, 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 dobrze. Van Dijk, byłem pewny tego odbioru, dlatego tak wszedłem agresywnie. I teraz Gareth Bale, Brolin, keep rolling! Brolin, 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 Brolin. Milito, no właśnie, dwa razy trzeba strzał nacisnąć. No kurde, że mi się to wcześniej nie przypomniało, ale dobra, jest Milito, Driven. Beznadzieja. Na spokojnie, jak na wojnie i fineska. Gdzie dla mojego bramkarza taka finezja? Podał do Viniciusa Juniora i to może być dobra akcja, ale... Kurde, no, nie może być dobrze, dobrze. Podanie do Ronaldinho, okej. Ronaldinho, zabawmy się. On jest niesamowity, jeśli chodzi o triki. I Kraven! Jezu kochany! Jedno podanie, jedno podanie, nie stracić piłki. Zagrać jedno dobre podanie. Gareth Bale faulował nas. Spróbujemy coś takiego zrobić. Może jakimś cudem wpadnie. Taka podkręcona piłka. Prawie trzy kreski. Ronald...
Kontra przeciwnika, nie ma nic. Czy puści sędzia jeszcze jedną akcję? No puścił, ale jak straciliśmy piłkę, to co z tego, nie? Dobra, e, skończ już to, kończ już to spotkanie. Dziękuję, mamy dogrywkę. Wpuśćmy Palmera, albo inaczej, Ronaldinho jak wejdzie na S P O, a na L P Alphonso Davies. Dobra, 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 dobra. Ro dobra, weszło to. Ronaldinho, Alphonso Davies. Ronaldinho, ale nie z lewej nogi. Ja się tak skupiam tutaj, no zależy mi na tym meczu, chociaż jeden, naprawdę tak symbolicznie, żeby wygrać. Theo Hernandez. Wirtz. I... Nie ma, nie ma. Jedziemy! Hansen Graham, dawaj górą. Ronaldinho, o to chodzi. Milito! Jest, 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 jest! trzy dwa. Milito zadziałał w końcu ten driven. No kto wie, jakby się skończyło spotkanie, gdybym wtedy dobrze uderzał. <laughs> Dobra, na spokojnie w obronie, bo tu rywal, kurde, już, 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 już chce coś ukąsić. Ale nie ukoń. Nie ma bramki. Nie ma, nie ma, nie ma, patrz, o, piękna obrona. Czy damy radę to zro... Nie, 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 to jest nieprawdopodobne. Jeśli to się powiedzie... Nie, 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 Alfonso. Ale wyskocz do tej piłki, zrób coś, kurde, chłopie. No, nie no, spalony, e. Biegnie jeszcze tutaj górą podanie do Hansen. Jeszcze Gravenberch i... Milito! Ajajaj, no kurde, mamy karne. W pierwszym meczu w drafcie, takie dymy, nie? Milito podchodzi do pierwszego karnego. Niech będzie lewo dół. Okej, mamy to. Chabum Kun. Z pierwszym karnym dla rywala. Ajajaj. Ronaldinho Gaucho, nie zawiedź nas. Mike Maignan, teraz niech będzie lewo góra. Aha, myślał, że znowu będę strzelał w to samo miejsce. Nie ma takiej opcji. Graham. Czy pokonamy ją? Lewo dół? O ty kurde no. Gareth Bale. Ten, który naprawdę pięknie zaczął ten draft. Prawo dół. Jest. O Jezu, emocje naprawdę. No chciałbym wygrać te karne. Vinicius Junior, obrońmy to. Prawo, góra. Jest, jest, jest. Pięknie. Teraz Hansen Graham. Niech będzie lewo dół. Jest, pięknie, mamy to. Proszę państwa, jeśli teraz obronię, to mamy rzuty karne wygrane. Niech będzie środek. I kurde, no niestety, lewo góra, ale teraz możemy to mieć. Lizarazu, zrób to dla nas. Środek, środek. Jest, mamy to. Pierwszy meczek w drafcie wygrany. No co za niesamowite spotkanie. Pierwsze i takie emocje. Nie zwalniamy z akcją, od razu drugi meczyk. G K S Katowice. Kurde, no to niedaleko mnie. Mama Darszwili jest znowu Theo Hernandez. Wirtz, Kamawinga, ojej, Kiweli Barbo i Mia Hamm. Dobra, e, Van Dijk, zatrzymaj to! Bronimy to. <laughs> Na spokojnie. Brolin i...
I teraz Milito! <laughs> Jak łatwo, nie mów, że będzie rage quit, nie? Co ty gadasz? Czemu? Czemu? Dobra, oczywiście ja jestem zadowolony, ale nie spodziewałem się, dlaczego gościu wychodzi, nie? Mamy półfinał w takim razie. Półfinał! G D, nie zdążyłem przeczytać. Wy będziecie wide- widzieć. Eder Militao w informie. Stanway, Tchouaméni. Ja pierdzielę, Best, Cruyff, Adeyemi i Gareth Bale. Jedziemy! No już widzę, jak się rywal rusza, nie? Naprawdę. Dobrze kontroluje piłkę. Stanway. Dobra, wbija w to pole karne, ale my się oczywiście nie... Od razu tapin. No to już widać, że jest jakiś spocuch. Za późno, mogłem wcześniej od razu, jak zobaczyłem, to podać Gareth Bale. I nasza Lizarazu idealnie. Podanie do Graham górą. Czy ona wygra? No wygrała. Bardzo fajnie. Gravenberch, Gareth Bale. I teraz Brolin. Brolin. Nie mów, że to... Ja pierdzielę, co to było? Cóż za piękna akcja. Gareth Bale, ale jakie podanie Brolina. Dawaj tą piłkę, o to chodzi. Nie ma żadnego Bale'a. Tylko może strzelać w naszej drużynie. I teraz Milito. Kurde, nie ma faulu? No właśnie. Strzelamy na szybko. Ronaldinho. Nie kryje tam bramki nikt. Jeszcze za mocno? Dawaj Alfonsa tego Cruyffa. Nie, to jest best. Nie! Dobrze. Rywal tutaj naprawdę wypręża muskuły, ale nie, nie na Van Dijk'a takie rzeczy. Gareth Bale nie ma spalonego! Ale nie, to, to już czerwona kartka. Co zrobi rywal? Wyjdzie? <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, mamy finał w pierwszym drafcie, no co to się dzieje? Wow, naprawdę, wow. <laughs> Niemożliwe, proszę państwa, stało się faktem. Spotty, Seco, czy tam Seko, naszym rywalem w finale. Tomori. Jest Hernandez, Rijkaard, Ikonka, Garrincha, Putellas, Rashford i Thierry Henry na napadzie. A kurde, no mogliśmy trochę mniej sprintów w to włożyć, w tą akcję i może by było lepiej. I teraz Thierry Henry nie ma, nie ma. Cieszę się, bo kurczę, za półfinał, jeśli nawet to przegramy, to powinny być też jakieś nowe, fajniejsze nagrody. No kurde. Jest Milito tutaj, niekryty. Milito, dobre, dobre, Brolin. Brolin, Milito, tutaj między obrońców i teraz Gareth Bale. Gareth, Gareth, ależ on czaruje! Kurde, myślałem, że może wpadnie po krótkim. Ronaldinho, Gaucho. Kurde, no patrzcie, no chcę coś fajnego zrobić, ale niestety jak na razie się nie udaje, ale teraz Garrincha. Jezu, dlaczego tak się to zaczyna? Niedobrze, no.
Ajajaj, ojej, ale tutaj ładnie rozklepał rywal. Nie, no tutaj już poziom wyżej, albo dwa rywal jest. Niedobrze, niedobrze. Thierry Henry. No nie, myślałem, że tam poda niżej. Kurde, ale masakra. cztery zero. Czarno to widzę, bardzo czarno. Milito! Driven! Ja pierdzielę, nie broń Szczęsny, dlaczego nam to robisz, Polaku? Ja jestem też Polakiem. Van Dijk! Nie, no spalony. Jak nie ma spalonego? Wiedziałem, no ja już tu jestem bezradny. Wbija Davis za Brolina i zamieniamy miejscami tutaj, tak jak w poprzednim meczu. I teraz Gareth Bale. Gareth Bale, honorowa. Dawaj Milito, nie ma spalonego. Oleż leci Milito. Bale! Jest! Chociaż honorowa brameczka dla was, dla widzów w tym finale draftu. Ja pierdzielę, co on mi tu robi, ty? To jest nieprawdopodobne. O nie. <laughs> Ronaldinho. Ronaldinho, Jezu, jakby uderzył chociaż. Dawaj, Davis, tego Thierry'ego, no. Taki szybki jesteś, ale nie widać tego za bardzo. Dobrze, bramkarz, jeszcze nie poddaje się. Dobrze, Hansen. Eee, e, czerwona kartka za takie zachowanie, tak nie można traktować pań. Jeszcze Bale. Leciutka fineska, jest, Szczęsny pokonany, druga bramka. Nie! I Thierry Henry. Ronaldinho Gaucho. Teraz, ale <laughs> nie, no to nie miało tak kompletnie wyglądać. Mamy niestety koniec spotkania. No w sumie to stety, bo i tak bym tego nie wygrał. dziewięć do dwóch nas rywal po prostu pogrążył, ale wygrywamy półfinał. Zobaczmy, jakie będą nagrody za to. Alright, mamy to. Mega paczka i złota paczka piłkarska. No jak na początek to myślę, że spoko, mega paczunia. Zobaczymy najpierw oczywiście tą paczkę z jednym piłkarzem. S P D, będzie jakaś pani, nie wiem, ale zobaczcie, osiemdziesiąt pięć oceny ogólnej, Cat Bird, elegancko moim zdaniem z takiej paczki i mega paczka. Zobaczmy, czy możemy coś trafić. S P, to jest chyba Lobotka, osiemdziesiąt trzy, ale może być coś jeszcze droższego w środku, zobaczmy. Chyba niestety, ale kurde, emocji naprawdę było co niemiara. Dobra, ej, jest myśliwy za dwa tysiące ponad. No jak to posprzedaję wszystko, te stroje i tak dalej, coś tam będzie monet. Także okej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że draft pierwszy w tej edycji wam się spodobał, bo mi naprawdę spodobał się. Było dużo emocji, doszliśmy do półfinału. Finał, no niestety, porażka ogromna, ale no trudno. To jest tylko gra.
Trzeba się po prostu bawić, czerpać radość i myślę, że w tym odcinku się to udało. Dajcie znać w komentarzu, jak wam idzie w tej edycji, jakie trafiliście najlepsze karty i ogólnie co tam u was. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano, cześć!
Happy. I only do what makes me happy. No more kissing, no more being an outcast. Oh, I don't care no more, I swear.